Czy prowokacja dziennikarska nie powinna być jednakże uznawana przez sądy?
Prowokacja co do zasady nie jest uznawana przez sądy.
A czy nie powinna być właśnie?
To, to zależy, to tak naprawdę nie ma żadnego zakazu. To jest kwestia konkretnych okoliczności, które wskazują na, w konkretnej sytuacji, które wskazują na to, czy to może być dowód w sprawie. Podam przykład. W sprawie seksuologa prowoka- nasza prowokacja nie została uznana za dowód, dlatego że nie było pokrzywdzonej, w tym sensie, że nasza figurantka poszła tam z własnej woli, ze świadomością, co może ją spotkać. Ale to nie ma żadnego w istocie znaczenia, bo przez to, że to się stało, ona, kiedy mówiła w sądzie o tym, co ją spotkało wcześniej, została uznana za wiarygodną.
Mhm.
Więc, yy, więc tak naprawdę to jest rzecz, yy, na której mi niespecjalnie zależy.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.